Monika i Krzysztof spotkali się po raz pierwszy dzięki platformie MyDwoje, gdzie oboje szukali osób o podobnych wartościach. Odkryli, że łączy ich miłość do wolontariatu. Monika, z pasją do pracy z dziećmi, od lat angażowała się w lokalne akcje charytatywne. Krzysztof z kolei wspierał schroniska dla zwierząt i organizował zbiórki na ich rzecz. Ich pierwsze spotkanie odbyło się na lokalnym wydarzeniu, gdzie wspólnie pracowali nad projektem renowacji placu zabaw dla dzieci. Już wtedy poczuli, że znaleźli kogoś wyjątkowego. Monika była oczarowana ciepłem i zaangażowaniem Krzysztofa, a on podziwiał jej determinację i empatię. Z czasem zaczęli spędzać coraz więcej czasu razem, łącząc swoje siły w różnych projektach. Każda wspólna chwila wzmacniała ich więź, a wspólne działania przynosiły im nie tylko satysfakcję, ale i radość z bycia razem. Dziś Monika i Krzysztof są dowodem na to, że miłość można znaleźć, angażując się w to, co naprawdę ważne. Chcesz poznać więcej takich historii? Koniecznie zostaw komentarz i podziel się swoimi doświadczeniami z randkami online. Subskrybuj nasz kanał, by nie przegapić kolejnych inspirujących opowieści i zarejestruj się na MyDwoje, by rozpocząć własną przygodę z miłością.